No, czekam. A, przyszła.
Dzień dobry, panie doktorze.
Siostra po tych mielonych troszkę już nabrała sił.
Co robimy, panie doktorze?
Ja uważam, że trzeba odzyskać.
Szczepienia.
Jaki doktor ma plan?
Nie tego, co siostra chroni, to i tak tam nie ma, więc szkoda zachodu. Ja mam pewien plan, bo jeszcze ktoś siostrę namielonego nabierze. Przykład. Oj! Potknąłem się o kogoś.
Wszystko im pozamieniam.
Już. Tu jest napisane
Moderna,
do paru fiolek.
Ale się zagotowało.
No, tak ma być.
Pfizer.
Jest dużo wyżej. Kto ci dyplom dał, ty?
Wezmę jeszcze, bo jestem przeziębiona.
Szczepionkę.
Tak, weź sobie. I oki mówię i wy.
No to pan doktor nie umie.
Ja oprę tłoczek, gdzie leciała stamtąd, to jest bardzo dobry pomysł. O.
Boję się.
Ja jeszcze bardziej.
Lecę się?
Tylko jak wceluję. Cztery, lecimy. Dobrze, dobrze. Ciach! O, igła została. To nic, bardzo udany to był zastrzyk.